Kończymy największą inwestycję jak do tej pory Zarządu Zieleni Miejskiej, Park Reduta, to prawie osiem hektarów. W ciągu najbliższych kilku dni będziemy mieli pozwolenie na użytkowanie, więc będzie można w bezpieczny sposób korzystać z większości atrakcji, które mamy w parku. Warte podkreślenia jest to, że to jest pierwszy park w Krakowie i jeden z pierwszych w Polsce, który został od samego początku do końca wymyślony przez mieszkańców na warsztatach metodą placemakingową, gdzie sami decydowali o tym, co jest im najbardziej potrzebne. To, to park, który myślę, że będzie wyjątkowy na mapie Krakowa dla, dla dzieciaków. Znajdują się w nim cztery place zabaw o różnej skali trudności, od najstarszych, dla najstarszych dzieciaków, również dla najmłodszych, podzielone w sposób bezpieczny, tak żeby mogli korzystać z tego odpowiednie dzieciaki. Oprócz tego sercem parku będzie pawilon, pawilon wielofunkcyjny, który będzie pełnił funkcję kawiarni, ale również pełnił funkcje społeczne, gdzie będzie można czy to przyjść, obejrzeć film w wakacje na trawie, czy będzie można po prostu coś zjeść, napić się, skorzystać z toalety. Innymi elementami, które pojawiają nam się, których do tej pory nie mieliśmy w parkach, to tereny, które są takie stricte dedykowane dla mieszkańców. To ogród społeczny, to sad, to miejsce, miejsce z wieloma gatunkami roślin, które będziemy mogli jeść, dlatego że, że sami o nie dbamy. Warto podkreślenia jest to, że to przestrzeń nie tylko tego parku ośmiu hektarów, ale również trwają kolejne prace, żeby połączyć park z osiedlem Złotego Wieku, więc powstanie nam kompleks zielony o powierzchni prawie dwudziestu hektarów, więc rzeczywiście będzie gdzie wypocząć. Chcielibyśmy takie oficjalne otwarcie parku zrobić pod koniec sierpnia, być może zakończenie wakacji trzydziestego pierwszego sierpnia. To będzie ten moment, w którym będziemy już oficjalnie go otwierać, natomiast już w miesiącu sierpniu będzie można w bezpieczny sposób korzystać z parku.